Witajcie, w tym filmie przedstawię Wam, jak ustawić ekrany Eyefinity. Tak, więc jak mamy tutaj dwa monitory, potrzebne są co najmniej dwa, tutaj mam jeden, tu jest drugi. I tak, na nich jest wyświetlany jeden obraz. Na każdym to samo. I tak, musimy wejść tutaj A M D Vision Control Center. I tak, teraz wiele ekranów A M D Eyefinity. Utwórz grupę ekranów Eyefinity. I tak, tutaj wybieramy, jak ekran mają być ustawiony, góra, dół, czy może tak lewo, prawo, że tak to nazwę. Ja oczywiście wybieram lewo, prawo. Kontynuuj. Widzicie, mamy jedną część, mamy drugą część. Widzicie, jest myszka. O, tam jej akurat nie widać, niestety. Już dobrze. Mam nadzieję, że Wam się to przydało. No i dzięki, cześć.